Pole ryżowe. Jedno z miejsc pracy wielu Tajów, zwłaszcza na północnych rubieżach kraju, jak również dostarczyciel jednego z głównych składników kuchni Azji Południowo-Wschodniej, a mianowicie ryżu. Zawsze kiedy odwiedzam północ Tajlandii, spaceruję po terenach wiejskich i odwiedzając pole ryżowe, przypominam sobie historię i legendę żyjącego ponad 3000 lat temu Ben Dahera, który był wytwórcą szachów i pewnego dnia podarował jedną wspaniałą partię wraz z szachownicą swojemu królowi, żądając właśnie jako formę zapłaty ryżu. Jeżeli interesuje Was siła procentu składanego, myślę, że historia, którą przytoczę, będzie dla Was interesująca. Zostańcie ze mną. Wspomniany Ben Daher za swoją ciężką pracę poprosił króla, ażeby ten opłacił go w ryżu. No nie była to jednak zwykła forma zapłaty, nie sprowadzało się to do tego, że król wręczył mu ogromne worki przepełnione ryżem, a raczej na specjalną prośbę swojego poddanego miał kłaść na szachownicy ziarna ryżu. Rozpoczynając od pierwszego pola, a przypomnę tym, którzy nie grają w szachy, że szachownica składa się z 64 pól, miał kłaść dwa ziarna ryżu i za każdym razem przechodząc na kolejne pole podwajać tę ilość. No mogłoby się wydawać, że jest to nielogiczne, mogłoby się wydawać, że ryż nie stanowi wielkiej wartości i że właściwie cyfra 64 no nie jest zbyt ogromną cyfrą, na którą nie byłoby króla stać, ażeby wypełnić prośbę Ben Dahera i żeby spłacić dług. Na samym końcu jednak okazało się, że nawet król posiadający tak ogromne zasoby, król, który posiadał niezliczoną ilość złota, złóż, no i oczywiście zbóż oraz ryżu, nie był w stanie tego zadania wykonać, ponieważ potrzebowałby 18 kwintalionów ryżu, co jest odzwierciedleniem ośmiokrotnej ilości zbioru zbóż z całej kuli ziemskiej. Jak widzicie, historia ta pokazuje siłę procentu składanego. No dwa ziarna ryżu kładzione na pierwszym polu wydają się niezbyt wielką ilością, wydają się ziarnami, które nie mają jakiejkolwiek wartości, ale podwajając te ziarna i przechodząc do punktu końcowego, osiągamy cyfry wręcz niewyobrażalne, można powiedzieć fenomenalne. Mówię o tym dlatego, że rozwijamy w tej chwili biznes, szkołę Walen, pewnie już wielu z Was słyszało na ten temat. No i opierając się na sprzedaży bezpośredniej, oferując różnego rodzaju kursy, Również budujemy strukturę w oparciu o drzewo binarne. A co to jest drzewo binarne? Co to w ogóle jest system binarny? No sprowadza się to mniej więcej do tego, że rekrutujemy dwie osoby. Jedną na lewą stronę drzewa, drugą na prawą stronę drzewa. No i te osoby w założeniu powinny powielać nasze działanie. Jeżeli będzie oczywiście wszystko funkcjonowało w sposób poprawny, jeżeli osoby będą chciały się rozwijać, będą chciały budować zespół, jeżeli będą na tyle skuteczne, żeby zrekrutować tylko dwóch partnerów pod sobą, praktycznie idąc w nieskończoność, na samym końcu mamy ogromną ilość ludzi, no a co się z tym wiąże, ogromną ilość pieniędzy, które możemy zarobić. System binarny jest bardzo niedoceniany w marketingu sieciowym, jest bardzo niedoceniany w ogóle w szeroko rozumianym networku. No ja ostatnimi czasy obserwuję branżę, obserwuję różnego rodzaju firmy, no mają lepsze lub gorsze plany marketingowe, ale jest wiele firm, które oferuje system wektorowy. Z tym, że oferują one biznes, w którym rzekomo nie trzeba w ogóle rekrutować, nie trzeba sprzedawać, nie trzeba kupować żadnych produktów i obiecują, że zarobimy pieniądze. No ja bym raczej powiedział, że system wektorowy nie jest zły, ale jest zły w momencie, w którym nie wymaga promocji. To znaczy nie wymaga promocji, czyli nie musimy rekrutować właśnie, nie musimy sprzedawać, nie musimy budować struktury, a to ostatecznie prowadzi do promowania lenistwa. Prowadzi to do bierności, prowadzi to do tego, że ludzie nie chcą się rozwijać, że nie wykonują jakiejkolwiek pracy i tak naprawdę na samym końcu też nie zobaczą dużych pieniędzy. Bo czy system binarny jest prosty? No w założeniu tak, opisałem strukturę, pokazałem Wam, jak to wygląda, ale w praktyce rzeczywiście trzeba wykonać jakąś pracę. Tutaj między innymi w naszym biznesie my nie obiecujemy, że ludzie dostaną pracę za darmo, że wystarczy się zapisać, kupić jakiś pakiet, należeć do struktury, zająć określone miejsce na drzewie binarnym, no i pieniądze będą do Was spływać bez jakiegokolwiek wysiłku. No nie, oczywiście trzeba pracować, trzeba rekrutować ludzi, trzeba sprzedawać określone pakiety, trzeba budować swoje zespoły, o które również będziemy dbali, ale takim sposobem właśnie poprzez ciężką pracę i w momencie, w którym się nie zniechęcicie, naprawdę możecie zarobić bardzo dużo pieniędzy. No matematyka nie kłamie, jest to siła procentu składanego, historia Ben Dahera i szachownicy oraz kładzionych ziaren ryżu pokazuje, że naprawdę niewielka ilość osób na początku w biznesie, które jednak będą stabilne, które będą zaangażowane, które nie będą miały słomianego zapału, doprowadzi wszystkich finalnie do sukcesu. Ja bardzo zachęcam, żeby zapoznawać się z różnego rodzaju planami marketingowymi, planami kompensacyjnymi i uważam, że system binarny jest jednym z najlepszych systemów, z jakimi można mieć do czynienia w marketingu sieciowym, czy ogólnie w networku, czy biznesie online.
Jeżeli jesteście zainteresowani tym tematem, no to już niebawem będę organizował ponownie webinar. Można zadawać oczywiście również pytania prywatne, wysyłać wiadomości. Odpowiem każdemu. Również nie boję się krytyki. Jestem przekonany, że możemy podjąć dyskusję. Natomiast jak mówię, wchodząc w różne struktury, wchodząc w różne firmy, częstokroć spotykamy się z różnymi również planami marketingowymi. No i bardzo dużo firm na rynku, które w tej chwili powstają, dlatego że branża networkowa ciągle się rozwija. Jedne firmy powstają, drugie są zamykane. No, w dużej mierze w wielu przypadkach sprowadza się do tego, że promuje lenistwo, że promuje bierność, obiecuje ludziom pieniądze bez jakiejkolwiek wykonanej pracy, w systemach wektorowych, gdzie nie ma promocji, a zupełnie inaczej jest w szkole Walen, no bo u nas oczywiście trzeba pracować, ale siła procentu składanego i drzewo binarne naprawdę są ogromne i na samym końcu naprawdę te pieniądze, które przez lata można zarobić, no są pieniędzmi, które pozwalają godnie żyć, które pozwalają zapewnić nam i naszym dzieciom wolność finansową. No i myślę, że historia Ben Dahera jest historią, która naprawdę może być pouczająca, bo niekiedy niewielka ilość zaledwie dwóch ziaren ryżu, w przypadku biznesu networkowego zaledwie dwóch partnerów, może przerodzić się w ogromny sukces i nawet nie będziemy w stanie się na samym końcu doliczyć, jak wiele osób z nami współpracuje. Zostawię Wam linki pod spodem, jeżeli chcecie więcej również dowiedzieć się na temat Ben Dahera, samej historii szachów, no i przytoczonej legendy, no to jak najbardziej zapraszam do lektury. Ja pozdrawiam Was serdecznie, mam nadzieję, że ta historia wniosła coś interesującego do Waszego życia i widzimy się już w następnym odcinku. Pamiętajcie, siła procentu składanego jest ogromna.